O, nasz budzik dzwoni. Chyba najlepiej od razu wstanę. Hmm, budzik Pawła nie obudził. Jak zwykle śpi spokojnie i głęboko. Ale ja go obudzę. Paweł, wstawaj. Budzik już dzwonił. O, dzień dobry. Dzień dobry. O, możesz iść pierwsza do łazienki, mi kawa jest potrzebna. Dobrze. Najpierw umyję twarz tym ręcznikiem, żeby tak śpiąco nie wyglądać. Od razu lepiej. Następnie muszę włosy uczesać, bo jak zwykle są rozczochrane. A więc włosy są uczesane, a teraz zęby umyję. Jeszcze tylko buzię wypłukać i w sumie jestem gotowa. Teraz się ubiorę. Proszę nie dziwcie się, że cicho mówię, ale Kuba tu w tym pokoju jeszcze śpi i nie chcę go obudzić. Myślę, że chyba to ubiorę. O, tak może być. Jeszcze tylko okulary. Paweł poszedł do łazienki, a ja w tym czasie śniadanie przygotuję. Dzisiaj jest weekend. W weekendy na śniadanie przeważnie jemy gofry, naleśniki albo pancakes. Dzisiaj zrobię gofry. To taka tradycja. Gofrownica jest tu na dole w szafce. <laughs> Zaczynam robić. Do ciasta potrzebne jest jajko, a do tego mleko. Trochę masła, oczywiście mąka, trochę cukru, szczypta soli i proszek do pieczenia. Składniki dobrze wymieszać. Do smaku dodam trochę wanilii i jeszcze raz dobrze wymieszać. Żeby ciasto się nie przykleiło, spryskam gofrownicę olejem. A teraz wlewam trochę ciasta do gofrownicy.
Pierwszy gofr jest gotowy. Jak widzicie, udekorowałam gofry czekoladą i owocami. Czas, żeby nakryć do stołu. Oliwia woli z czekoladą. Paweł z jagodami. Dla mnie z truskawkami. Dla Klary ze śmietaną. Dzieciom naleję herbaty. Ach, zanim dzieci się obudzą, wypiję jeszcze spokojnie kawę. O, słyszę, że Kuba płacze. Idę do niego. Dzień dobry, Kuba. No to zobaczmy od razu, czy Hania wstała. I dzień dobry, Fluffy. No i Hania też się obudziła. Haniu, dzień dobry, dobrze spałaś? To chyba miało znaczyć, że tak. A teraz przygotuję wam obydwom butelkę z mlekiem. O, maleństwa już wstały? Tak, tak, prawie jednocześnie. No dobrze, obudzę resztę i możemy śniadanie zjeść. Dobrze, a ja przygotuję w tym czasie dla Hani i Kuby butelkę. Okej. No, a wy siadajcie do waszych stolików. Zaraz będę, podgrzeję wam butelkę. Dla Kuby zrobiłem większą butelkę, bo on nic innego jeszcze nie je. A Hania powoli, krok po kroku, zaczyna wszystko jeść. Jest starsza. Podczas jak butelki się podgrzewają, zrobię dla Hani papkę. Mleko można podać, jest ciepłe. Idę dziewczynki, Oliwię i Klarę obudzić. Normalnie w weekendy pozwalam im się wyspać, ale że dzisiaj po śniadaniu mamy bardzo ważny termin, obudzę je teraz. Na pewno pytacie się, gdzie idziemy. Zdradzę wam. Z tego powodu, że dziewczynki już od dawna życzą sobie mieć kotka i że mamy wystarczająco miejsca, zdecydowaliśmy się na kota ze schroniska. I dzisiaj jedziemy po niego. O, pokażę wam zdjęcie. Schronisko nam przysłało.
To jest ten kot. Tego kotka zaadoptujemy. No, ale teraz idę obudzić dziewczynki. Oliwia, wstawaj, śniadanie.
O, no nie, jeszcze chcę spać. Przypomniało mi się coś. Dzisiaj kotka ze schroniska odbieramy.
Okej, <laughs> już wstaję. <laughs> Cieszysz się, tak?
I to jak, mamo?
No dobrze, możesz już iść na dół, usiąść przy stole, a ja obudzę Klarę.
Tak, mamo.
Klara, wstawaj, mój mały śpioszku.
Uff, już rano? Ja chcę jeszcze spać. Aha, przypomniało mi się, że dzisiaj po kotka jedziemy. Dlatego już się obudziłam.
<laughs> To bardzo ciekawe, bo Oliwia tak samo zareagowała.
Naprawdę?
Tak? No chodź na dół, śniadanie już gotowe.
To dobrze, bo jestem bardzo głodna. Mmm, pysznie to wygląda. Tak, ja kocham gofry.
No to smacznego. Smacznego.
Dziękuję. Dziękuję, mamusiu, to było pyszne.
<laughs> Chętnie.
Tu, proszę.
Ubierzcie się i umyjcie zęby. Zaraz jedziemy do schroniska.
Mhm, tak. Fluffy, już wkrótce będziesz miał kogoś do zabawy. Mam nadzieję, że Fluffy będzie się z kotkiem rozumiał. Na pewno. Ja teraz zęby umyję. Ja i Klara możemy już elektryczną szczoteczką myć zęby, bo jesteśmy już duże i niedługo do szkoły idziemy. Gotowa. Ja się ubiorę. Moje ulubione ogrodniczki. I I opaska. A teraz idę zęby umyć. Muszę się szybko ubrać. Hmm, krótkie spodenki, zieloną bluzkę. I moją ulubioną opaskę. Gotowa.
Pół godziny później.
Możemy w końcu jechać?
Tak, tak, już, już, ale chyba czegoś brakuje. Ojej, zapomnieliśmy o koszyku dla kota. Idę po niego.
Ja też totalnie zapomniałam. Ojej, ja też?
Mam, no to możemy jechać. Dzień dobry. Dzień dobry, mamy termin na odbiór kotka. Ach tak, to państwo. To by był ten beżowo-brązowy kotek, tak? Tak, właśnie. Dobrze, a więc w państwa domu już byliśmy. Wszystko, co kotu jest potrzebne, było. Miejsce do spania, kuweta, zabawki i tak dalej. No to powiedziałbym, że idę po kotka. O, proszę mi dać ten koszyk. Włożymy go od razu do koszyka. Oczywiście, proszę. Za chwilę będę.
Nie mogę się doczekać. Zaraz możemy kotka do domu zabrać. Tak.
Będziemy mieli kotka. Ja też się cieszę. Proszę, przekazuję wam kotka. Gratulacje. A teraz prosiłbym jeszcze o podpisanie tego formularza. Dokumenty, ubezpieczenie i tak dalej. Oczywiście. Dziękuję bardzo. Rachunek za parę dni przyślemy pocztą. Tak, dobrze. No to życzę wszystkiego dobrego z waszym nowym domownikiem.
Dziękujemy. Pa, pa.
Najpierw kotka nakarmimy.
Mhm. O, dlaczego ona ucieka?
<laughs> Odkryła chyba drapak dla kota.
Ten drapak się chyba jej podoba. Mhm. Wow, wspięła się na samą górę. No.
Jak chcecie, możecie kotkowi dać parę przysmaków i się na pewno do was przyzwyczai.
O tak, proszę.
Przysmaki są tu. Dla ciebie i dla ciebie.
<laughs> Hurra. Miau, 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 chodź na dół, mamy coś dobrego dla ciebie. Zobacz.
O, schodzi na dół. <laughs> Proszę. Ja też coś mam. O, jaka słodka, chyba nas lubi. Słyszałaś, mruczy, czyli lubi być z nami. O, jesteś najsłodszym kotkiem na świecie. Mm.
Wygląda na to, że dziewczynki kotka już pokochały. Bardzo mnie to cieszy. Ale tak nawiasem mówiąc, to jeszcze imiona dla kotka nie mamy. Nasz kotek to dziewczynka. Może macie jakieś pomysły i napiszecie w komentarzach.
Nie, nie, nie szczekaj. Uspokój się, Fluffy. Och, Fluffy, przecież to tylko nasz kotek. Co ty zazdrosny jesteś? My przecież ciebie dalej kochamy. No chodź, chodź, pogłaszczę cię. Fluffy, patrz. Kotek. Kochany kotek. O, chyba się przyzwyczajają do siebie. Mam nadzieję, że się nie będą kłócić. Nie, na pewno nie. Dzisiaj to na tyle i mamy nadzieję, że nasz kotek też wam się podoba. I ciekawe, jakie imię wybierzecie. Mhm, dla naszego kotka dziewczynki. Pa, pa! Pa!